Jason the Game. Michael Installed. Się zepsuł? A. O, takie skucanie. Dobra. Idę na wycieczkę. Co ja mam tu znaleźć? W tej beczce coś jest? Nie. Oj! Czemu tak szybko mnie znalazł? Restart. <gasps> Ole Boga. To już wiem, że trzeba w odwrotną stronę iść. Dobra, skip. A, on tam będzie. Gdzie mam iść? Może ulicą? Coś tu leży. Mapa jakaś. A tam puszczą mnie? Aha. Czemu on idzie za mną? Tak szybko mnie znajduje. Co to za gra? Nic tu nie ma. Szybko, szybko uciekamy. Muszę się za dom schować. Ciekawe, widział mnie? Albo z beczki, tak?
Chyba trzeba szybko uciekać, bo inaczej on znajdzie mnie. O, jak to strasznie. Co to za skrzynie? Kolejna karteczka. Mam 9, znajdź. A, mapę. Mhm. Chyba lepiej być w ruchu szybko, bo inaczej on znajdzie. To jego ten biwak? Klucz. Klucz do tego domu. To się wracam tą drogą, co szłam. Może mnie nie znajdzie. Kurczę, idzie tu. Oj, słychać go. Może zdążę do tego domku szybko. No do domku zdążę. Nie, nie zdążę. To za dom się może. Nie widzi. Zgubiłam go. Trzeba szybko uciekać. A co teraz? Ten klucz nie pasuje. O. O ludzie. No i co ja z tym zrobić kluczem? No nie pasuje, to jest fioletowe. Kłódka, a zielony klucz. Znowu idzie tu. Ej, jak on to jakiś radar ma? W głowie chyba. Jak ja tu mam cokolwiek zrobić? Idzie tam. To ja tu idę. <laughs> Się będziemy mijać. O Jezu, co ja mam tu zrobić? Nie ma tych karteczek już. Tam wszystko nie obszukałam. Znowu pszczoły? Coś tu jest. O no, ja tu wróciłam się? Czy to druga? Coś tam leży. O. Kolejny kluczyk. A. Mogę się założyć, że znowu idzie. Ja się to chyba dokręcę. O! Więcej skrzynek. Jakieś trumny? Tu nie ma nic. A w tej co obok? Nic nie mogę. Pewnie idzie. Wow! Już wiem, gdzie to jest, ale muszę szybko stąd uciekać. O kurczę, jeszcze się za...
Gdzie ten dom jest? Jeżeli on tam jest, to ja tu idę. To nie jego dom? Ojej, ja nie idę do tego domu. O nie. Mam żółtą kartkę. Mam kluczyk żółty. Ale jak tu wejdę, to chyba mnie zje. Nie idzie tu? A mogę się pod łóżko schować? Ciekawe. Nie ma chowania się pod łóżko? Kartka! Biorę kartkę i uciekam. To jest chyba tylko szybko na czas, niestety. A, to chyba wszystko. Wychodzę. Bo pewnie idzie. Czekaj, oblukam tu, z której strony on idzie. A. Dobra, nie ma go. Idę sobie. Później tu wrócę. Będziemy się chyba naokoło tak <laughs> ganiać. A nie ma go. Dobrze mi idzie na razie. A to gdzie to jest? Nic nie ma. Tutaj, a teraz mam drugi kluczyk. To teraz idę tam. Do tego domu. Nie ma go. To inny dom. A to raczej nie jest dom, ale takie... Ktoś tu siedział przy ognisku. A. Tu chyba gdzieś był dom. Z fioletową kłódką. Mam 3 już te mapy. Muszę mieć 9. Ojej, jeszcze połowa. Może zaraz mi się uda to przejść. A. Tylko gdzie on jest? Nic nie słychać tu. To ja idę tak do tego domku. Uda mi się tu przejść? O kurczę, nie tędy. Droga. Jest kłódeczka, muszę szybko wziąć karteczkę i uciekać. Bo znowu będzie szedł pewnie. O, to kolejny kluczyk, no ładnie. Nie ma karteczki. Tu jest jakiś puste, no właśnie. Trzeba się obrócić, czy którędy on idzie, nie ma. Dobra. Pszczółki. Żeby na niego nie naszła zaraz. Coś tu białego. A, to inny dom jest? Fioletowa kłódka.
O! Się obrócę, czy on nie idzie przypadkiem. Nie, nie idzie na razie. Gdzie on tam łazi? Żeby on w domu nie był, jak ja wejdę, to wtedy będzie. O, nic tu nie ma. Ja już tu byłam. Ojeju. Czemu oni zamykają mi? O, o, idzie, idzie, idzie. Uciekam, uciekam, uciekam. Za domem nie widać. Kurczę, jeszcze cztery. Nie wiem, czy to przejdę. O. Może coś w samochodzie jest. Zobaczę. Gaz? Gazu potrzebuję? A to może jest jakaś mapa do stacji benzynowej. No nie wiem, ja się wkręcę, a to może pewnie gdzieś po środku, tylko weź tu. Idzie za mną, idzie za mną, no nie wiem. Ja nie wiem tu przejść. O. Kolejny kluczyk. Wiem, że on za mną idzie, ale muszę szybko się pośpieszyć. Kartka kolejna, kartka, szybko. Wiem, że idzie za mną, ale kartka i uciekać. Uciekam, uciekam z tej strony. Tylko żeby go nie spotkała. On zawsze za mną idzie. Nie przede mną, to dobrze. Tu już byłam? No nie wiem. Jeszcze trzy. Pewnie gdzieś po środku pod drzewami coś leży. Ale on tak idzie za mną, że zobaczy, to będzie biegł pewnie. Tu byłam już. Ja się kręcę po prostu. O, coś tu może być. To jest ryzykowne, bo tu może przyjść. Czekaj, czekaj, z daleka widać go. Idzie, idzie. Ojeju, jak on tu się znalazł? Tu jakaś chata jest po środku. Ale on idzie, już mnie widział. Straszne miejsce, no tak. No ale jak tu stąd wyjść, jak może nie będzie wyjścia. O kurczę. Płot połamany, to idę stąd. Ale on za mną chodzi, ja muszę okrążyć, żeby potem tam wrócić. Coś tam jest. Tu jeszcze właśnie nie byłam. Może jak on za mną idzie, to trzeba poczekać. O nie no. Jak on mnie wyczuwa, że tutaj jestem. Kurczę. To chyba tam są...
On tylko domu pilnuje. Kurczę, to chyba są już trzy ostatnie. O kurczę, nie, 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 muszę iść. Muszę iść naokoło. I wrócę tu. To jak takie szumienie, to znaczy, że jest blisko. Ja chcę zaraz przejść, no weź. Panie Jason, nie. Trzy jeszcze zostały, to jest mało. No ale to po środku to on łazi. Tu będzie ciężko znaleźć te trzy ostatnie części. Co ja mówię? 5! O, się pomyliłam. Jeszcze 5, no wiecie. No, 5. O kurczę. Nie mogę stać, bo on właśnie mnie szybciej złapie. O kurczę. Tu, a no, tu gdzie byłam, to właśnie jest otwarte, faktycznie. Tylko gdzie on teraz jest? Nie mogę cały czas chodzić naokoło. Tu idzie, tu idzie. Teraz tam lecę szybko, szybko, szybko. Tu gdzieś dom taki był fajny. Tam wejdę, tam coś tam pewnie jest. Coś tam pewnie jest. O tu takie domy są. No właśnie, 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 jest straszne miejsce. Do domku wejdę, bo on tu gdzieś był. Gdzie tu jest wejście? Kurczę, on jest za mną. Tu muszę wejść? O kurczę, właśnie muszę. Nie mogę? Nie mogę tam wejść? No i to i gdzie to? Gdzie tam znaleźć te rzeczy? Tu domu nie mogę wejść. W puszkach tu nie ma nic. O kurczę, no ja nie wiem, gdzie to mogę znaleźć. Tu może jakieś wejście jest. Tylne? Tylnymi drzwiami? O kurczę, znowu łazi. Ojeju. Jak tu mogę wejść? Tam coś jest. Nie mogę tam wejść nawet. Nie ma drzwi? O kurczę, to jest drzwi. O właśnie. O Jezu, wyjście do domu. Ale on jest za mną. Czy jak zamknę, to on nie wejdzie tu? O kurczę. Kartka. Uciekam, coś szło. Potem z powrotem wrócę tu. On chyba szedł do domu. <gasps> Widać go. Jezu.
On łazi jak cień za mną. Muszę kółeczko zrobić i wrócić się do domu tego, bo już... O Jezu, 3 zostało ostatnie. To może w innym domu jest. O! W tym domu byłam, ale... Coś tam jeszcze świeci się na biało. Nie wiem. To poduszki. Nie, tu na pewno nic nie ma. Wracam się. Dobra, to na razie już wszystko. Dziękuję za uwagę. Na razie.